Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i zanim przejdziemy do właściwej treści odcinka, to mam do was prośbę, ponieważ nie mam pojęcia, co wziąć za swapy. Jeśli macie jakąś fajną kombinację, macie pomysł, jak najlepiej zagospodarować tymi swapami, napiszcie w komentarzu, bo naprawdę, szczerze mówiąc, nie wiem, co zrobić z tymi swapami, więc dzisiaj nie będę nic brał za swapy. Może zrobimy to jutro, ale póki co, jeśli macie jakąś fajną kombinację, jak najlepiej wykorzystać te swapy, dajcie znać w komentarzu, to jest prośba do was. A przy okazji zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Otworzymy sobie parę paczek, zrobimy sobie parę rozbudów, na pewno sobie otworzymy też paczkę z 85 plus pikiem, to na pewno. Mamy też, jak widzicie, kolejnego swapa i raczej będę miał wszystkie swapy, mi się wydaje, bo jeszcze mi brakuje mi swapa za srebrny puchar i za tego gościa z Danii, więc nie jest to dużo do roboty, a zawsze jakieś parę swapów, także zaczynam od paczki za 25 tysięcy monet, ponieważ taka jest za zrobienie SBC o swapa, rating 81+, także może będzie kolejny Future Star, zobaczmy. Długo się wczytywało, ale nawet nie ma ekranów, także no nieważne. Mam nadzieję, że coś fajnego się uda złożyć, ale fajne stroje. No w sklepie nic ciekawego nie ma, możemy w sumie otworzyć jedną paczkę za 50 tysięcy monet, no bo czemu nie? Wiadomo, już tak nie będę szastał tymi FIFA Pointsami, no bo nie ma sensu, bo to jest tylko Future Stars, ale zawsze jakaś tam paczka. Kto wie, ostatnio otworzyłem jedną taką paczkę i wyleciał Future Star. Więc kto wie, może to jest jakiś sposób na trafienie Future Starów, zobaczmy. 1000 FIFA Pointsów, oczywiście nie sprawdzam ile procent, ale no nie będzie tego Future Stara, tak można było się domyśleć i to będzie Muniain.
Raczej nie.
Jeden z trzech rzadkich piłkarzy 85+. Dobra, więc leci taki składzik, proszę państwa. Czy to jest opłacalne? Nie wiem, ale może jakiś fajny Future Star wypadnie, zobaczymy. Jakiś Mudryk, jakiś kurcze... Nie wiem, kto tam jeszcze jest dobry. No zobaczmy, czy po prostu będzie Future Star. Czy będzie taka ładna... Nie będzie takiej ładnej ramki, że tak powiem. Jest Casemiro 89, także bardzo przyjemny foder. No ale też, wiecie, mógł być Casemiro i na przykład jakiś 85 Future Star, więc ja wolę takiego Casemiro. W przyszłości się na pewno przyda na jakąś ikonę, także... Okej, stestujmy sobie jeszcze rozbudowę 82+, bo takich rozbudów chyba jeszcze nie było, a tutaj faktycznie może być bardzo duża szansa na trafienie jakiegoś fajnego zawodnika. Czy będą ekrany w ogóle? Będą ekrany, a może walkout. To co, zagrajmy sobie, nie wiem, kwalifikacje może do FUT Champions? Jak widzicie, a właśnie, kolejnego swapa muszę odebrać, bo mam 20 gwiazdek, trochę zgrindowałem, także mamy 20 gwiazdek, to znaczy, że odbieramy sobie oczywiście paczkę z żetonem, proszę bardzo, żeton przyszłych gwiazd FUT, zawiera jeden żeton przyszłych gwiazd, także odbieramy właśnie ten żeton.
Halo, halo!
Dobra, na razie taki składzik, oczywiście, no nic póki co nie zmieniam, aczkolwiek w przyszłości chciałbym chyba zmienić, nie wiem, nawet nie wiem, co bym chciał zmienić aktualnie, ale no na razie bardzo przyjemnie się gra tym składem po prostu, więc do boju. Dobra, mało pingu, gramy z Mike Mnią, 3 ikony, 5 ikon, 6, 7 ikon. Okej, solidna liczba, Di Natale na ataku, Stoiczkow i Jairzinho, tak dużo zawodników w SBC. Dobra. Trzeba power shota dla widzów. Kurde, ale za długo, za długo się zbierał. Jairzinho, gdzie ty idziesz? O kurde, oj, będzie podawał, a o tym wiedziałem.
Ale on jest mocny, to było trochę głupie, ale tak śmiesznie przeskoczył tego Maldiniego, tak nie miałem tego w planach, ale to jest Mbappe, no. Robi rzeczy niestworzone w tej grze, ja mówię, to jest game changer po prostu. Kylian Mbappe to jest different animal, proszę państwa, piękny zawodnik. Kasa, okej, to było głupie. Ramos, wygrasz główkę, prawda? Wygrasz główkę. Kasacja, dokładnie. Ramos, trzeba przyznać, zrobił się takim liderem tej defensywy. Naprawdę na nim można polegać. Jeszcze ładnie piłkę rozprowadzi, proszę bardzo. Proszę zobaczyć, jakie podania ma Ramos. Moment. I cyk na drugą stronę. O, ale on ma tę wizję. On to wszystko widzi.
Co ty robisz?
Oj, to będzie bramka. Chyba nie. Czemu to się tak odbiło? Boże. Oj, Di Natale.
Aha, aha.
Donnarumma i ta piłka się...
Aha.
Czuć aromat drewna.
No niestety, przegrywam do pierwszej połowy 2-1. Nie będę ukrywał, te dwie bramki, które straciliśmy, niezbyt mi się podobają. No ale trudno, no wpadło to wpadło. 8-4 w strzałach, gość mnie dosyć ciśnie. No trzeba coś tutaj pozmieniać. Trzeba Smolarka wprowadzić na drugą połowę, ewidentnie. O, mamy tutaj małe problemy. Stoiczko w ogóle bez krycia. Maldini? Nie, nikt tej piłki nie... Ramos. Chłopie, on by uratował Titanica. To jest niesamowity człowiek. O! Dawaj, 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 Jarzyna! Jarzyna, szybszy niż Cafu, no szybszy niż Cafu, musisz być. Nie zrobiło mi ball rolla. Ramos, o, ja nie wiem, naprawdę, no jakby miał dwóch Ramosów, to ja bym robił 20-0 co weekend. Teraz komu podać? O, Włodzimierzu! Włodzimierz Smolarek broni Mike Maignan. No to chyba powinno wpaść pod poprzeczkę, takie odnoszę wrażenie, ale dobra. Ładnie. Cyk, cyk. Włodzimierz! I to jest gol. Piękna akcja. O to właśnie chodziło. Takie parę wymian i tak dalej. I mamy 2-2. I to jest to. To się szanuje. Pięknie. Mamy lipę. Oj, mamy lipę. Ramos.
Szach to już jest moje.
Wchodząca ściana. Zizu. O cholera. To w ogóle nie było z L2. Po prostu Zidane uznał, że trzaśnie sobie nożyce. O nie. Nie, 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 <laughs> nie. Ostatnie minuty. Nie możemy. Jak chociaż tę dogrywkę dla widzów, co? Ramos. No przecież chłopie, oczywiście, że Ramos. No Ramosa przejść w tym meczu. Nie ma takiej opcji. Nie spaliłem Mbappé. To jest ta akcja. To jest ta akcja. Zizou! Nie trafił w bramkę. No panie Zinedine. Last, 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 last. Smolarek. Smolarek! I to jest gol. I to jest Włodzimierz Smolarek. I to jest to, czego oczekuję od Smolarka, że w takim krytycznym momencie wejdzie na boisko, strzeli dwie bramki Wykieruje nam mecz. I tyle. Trzy gwiazdki sztuczek, ale mimo wszystko da się faktycznie coś tym Smolarkiem strzelić. No dobra, wygrywamy ten mecz. Był ciężki, to trzeba przyznać. Okej, moi drodzy, zaszalałem i zrobimy sobie teraz 25 paczek z zawodnikiem 82+, także liczę, że będzie chociaż jeden Future Star dzisiaj, bo jednak tych paczek to jest dosyć dużo, także wydaje mi się, że powinniśmy coś fajnego fioletowego dzisiaj trafić. Także oczywiście lecimy do sklepu 25 paczek. Więc lecimy z pierwszą paczką, panie i panowie, pierwsza z 25. Czy będzie piękny początek? <laughs> O, zaczynamy od braku ekranów. Tym razem powinny być ekrany i są. Zobaczmy, ale to będzie Schmeichel, kolejny wspaniały bramkarz. No dobra, 83, no ja w ogóle nic nie mam teraz w klubie generalnie. Mam tylko jedną kartę 84 Chiesy i potem mam same walkouty, więc muszę zbierać wszystko. Nie będzie, prawdopodobnie nie będzie żadnego duplikatu dzisiaj, także to jest plus, kolejne ekrany, także miło, o, Asensio. Może jakiś walkoucik? No, o, proszę bardzo, mówię i mam. Neymar wreszcie. Nie, Alisson, 89, fantastycznie, piękny foder, witam pana serdecznie. Dobra, to się może przydać na pewno. Kolejna paczucha, piąta już i mamy brak ekranów. Czy zobaczymy fioletowe? Nie, nie zobaczymy fioletowych rzeczy, zobaczymy Locatelliego. Piękny zawodnik, ale niestety no już nie Future Star. Siódma paczka, siódma szczęśliwa, tak to widzę. O! Mamy walkout, elegancko. Neymar. No nie, no tego Neymara nie potrafię trafić tego Neymara, ale jest Thiago Silva, także kolejny fajny foderek. W takim razie ósma paczka poszła i mamy ekrany. Mamy tutaj Francję. No nie, może jakiś kolejny walkout? Nie, mamy ciągle ekrany, więc jest to jak najbardziej dobrze. O, już myślałem, że będzie pierwszy zawodnik z PSG z Hiszpanii, ale David Silva, okej. 10. paczka. Zamykamy pierwszą dychę, mamy, no nie ma tutaj ekranów i to jest chyba niestety... Chociaż nie, nie mam go chyba w klubie, chyba go squickselowałem, więc git. Mamy Informa Garcia, także Informę zawsze przyjmę, wiadomo, pod jakiś SBC. Mamy pierwszą specjalną kartę. Jak już mamy specjalną kartę, to może pójdźmy w stronę Future Starsów na przykład. Nie, nie ma ekranów. No dobra. 12. paczka. Nie ma ekranów. Trzeci raz nie ma ekranów, także no to nie jest dobry prognostyk. Zobaczmy. No, znowu ekranów nie ma. I czwarta paczka z rzędu bez ekranów? No nie, ale mamy ekrany, więc chociaż tyle dobrze. Okej. A jednak nie. Trolują trochę z tym Fabianem, czy też z Solerem. Mamy kolejnego Hiszpana na SP, Merino, jeszcze brakuje Koke do kolekcji. 8 paczek do końca. Ekrany. Może walkout jednak? Messi? Papu Gomez 84. Okej. Są ekrany znowu. Francja. Może jednak. Paul Pogba. Nie. 20 paczek za nami. Czy w tej 20 będzie brak ekranów? Będzie brak ekranów. I może... Nie. Mamy ekrany. Mamy Kanadę, jest to Davis. 4 paczki. Czy będzie fioletowo? Mimo wszystko. Nie ma ekranów. Ale są ekrany. Niemcy, Hummels, którego mam, ale mam wymiennego Hummelsa, także spoko. Są ekrany, okej.
Włochy, LS, Insigne lub Chiesa. Jest to Insigne 84, ale może nie ma ekranów, więc zaczęliśmy od braku ekranów i kończymy na braku ekranów, a jest to Timo Werner.
Fortnite.
To lecimy, panie i panowie, z ostatnim meczykiem w takim razie w kwalifikacjach do FUT Champions. Pierwszy mecz był ciężki, ten więc zgaduję, że teraz będzie ciutkę lżej. Okej, czyli tak, Martinez, Otamendi, proszę bardzo, Fernandez, Toure, Chiesa, Smolarek, Di Maria. Okej. O, jakby to dokręcił Jarzyna. I pyk, Mbappé. Lecimy, a spróbujmy. Kurde, a miał po długim miał ten per shot. Czy to się uda? To jest mój pierwszy rzut wolny, który strzeliłem. Jesteście świadkami historii. To jest mój pierwszy wolny, bezpośredni, który strzeliłem w tej Fifie. I cyk. I 2-0 Mbappé. I mamy ryczki. Także tak jak się spodziewałem, że mecz będzie troszeczkę luźniejszy. No i fajnie, bardzo przyjemny odcinek. Niestety nie trafiliśmy dzisiaj Future Starsa, ale może to się uda jutro, może coś fajnego weźmiemy za swapy. Zobaczymy. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.